Ja jestem ciekaw, jak będzie wyglądała sytuacja Boxdela. Bo tak, Boxdel zostaje odsunięty z fejmu, to już jest więcej niż pewne. To w sumie nie no, właśnie z fejmem to kurwa nic nie jest więcej niż pewne. Ech, dobra, to może tak, na dzień dzisiejszy na 100% Boxdel zostaje odsunięty z fejmu. Na jutro może to już będzie kurwa 0%, bo Fame lubi zmienić zdanie z dnia na dzień. Ale nie zapowiada się na to, zważywszy na to, że gdzieś tam mają niewielkie pole do popisu, żeby gdzieś tam pozmieniać pewne rzeczy. Więc Boxdel na 99% jest out z Fejmu. Jeżeli Fame by zaryzykował w taki sposób, że Boxdel wziąłby jakiegoś słupa, to uważam, że sami sobie kurwa zakupują biznes, bo tracą już wtedy tak bardzo zaufanie, że tam nie ma czego ratować, ale to mówię, z Boxdelem i z Fame'em nigdy nic nie wiadomo. Tam się naprawdę mega dziwne rzeczy dzieją, się na to patrzy z boku. I pytanie, jak Boxdel odnajdzie się w nowej rzeczywistości? Bo ja nie wierzę, nie jestem w stanie uwierzyć w to, że jeżeli Boxdel dostanie zarzuty, wybroni się w sądzie, to zniknie z internetu. Nie wierzę, że jeżeli tu jest tyle pieniędzy i on jest od tego tak bardzo uzależniony psychicznie, on zniknie z internetu. To jest niemożliwe. Dziwi mnie tak samo to, że Boxdel, bo jak sobie zostawiamy Marcina Dubiela i Boxdela, to można powiedzieć, że oni byli w dosyć identycznej sytuacji swego czasu, z tą różnicą, że Boxdel zaprzyjaźnił się na nowo z Wardęgą i Wardęga pomagał mu ocieplać wizerunek przez pewien czas, no ale ludzie tego nie łyknęli i tak byli w na tego Boxdela, wtedy też na Wardęgę byli w bo poczuli się trochę wydymani, uważam, że w tamtym okresie słusznie, no ale nie jest to ważne. Zmierzam do tego, że byli w identycznej sytuacji, ale Boxdel poniekąd wychodził obronną ręką, bo po pierwsze dobrał sobie odpowiednich przyjaciół, a po drugie przyjął też taką taktykę, że ciągle odpowiadał, był bardzo w tej sieci aktywny, więc nawet jeżeli ludzie, którzy go na przykład nie oglądali, go nienawidzili, to środowisko jego odbiorców i tak go lubiło i tak z nim sympatyzowało, bo to jest taki śmieszny grubasek, taki sympatyczny chłopak, on ma dużo charyzmy, bo co by nie gadać, no to Boxdel jest charyzmatyczny i jest kurwa pomysłowy, jeżeli chodzi o tworzenie treści w internecie, nie? No i w końcu doszło do takiego momentu, kiedy Boxdel stanął dosłownie w tym samym obliczu, w którym stanął Marcin Dubiel, to znaczy został zaatakowany tym kolejnym materiałem od Wardęgi, już nie miał przyjaciół, którzy mogli go bronić, został sam na polu bitwy, to mam wrażenie, że zrobił dokładnie to samo co Dubiel. Zamiast być kurwa nauczony trochę doświadczeniem Dubiela, swojego chyba kolegi, to zrobił dokładnie to samo kurwa co Dubiel. Czyli napompował balonik do granic możliwości, siedział i przez 2 tygodnie wmawiał ludziom, że on ma kurwa najmocniejszy materiał na świecie, że ten materiał pogrzebie Wardęgę. Potem rzucił materiał, który no bądź co bądź, no nie można powiedzieć, że był najlepszym materiałem. Czyli samemu napompował oczekiwania ludzi do granic możliwości. Finalnie wypuścił materiał, jaki koniec, to już zdążyliśmy się przekonać. To jest bez sensu. Przecież Dubiel zrobił to samo. Też kurwa pompował balonik, mówił, że jest zajebisty film, że ten film wszystko zmieni. Potem okazało się, że ten film no nie był ogólnie w 100% nietrafiony, bo on nie był nietrafiony, tam było parę moim zdaniem rzeczy trafnych, ale ogólnie nie był to najlepszy materiał. Przecież to jest oczywiste, że zawsze jak zrzucisz bombę z zaskoczenia, to ona zrobi większe wrażenie niż taka, którą zapowiadasz. Jak ktoś będzie siedział i będzie mówił, że nie wiem, przyjdź do mnie do restauracji, zjesz najlepszą kolację na świecie, to jak pójdziesz do tej restauracji i dostaniesz dobre danie, to będziesz rozczarowany, bo wczoraj jadłeś lepsze. Ale jeżeli ktoś powie, siema, otworzyłem restaurację, przyjdź do mnie, uważam, że jest smacznie, to przyjdziesz, zjesz, powiesz, k***a, dobre jedzenie. I nie będziesz rozczarowany, bo faktycznie było smaczne. Ja nie rozumiem, po co jest obiecywać jakieś złote góry, bo jak obiecujesz złote góry, to ciężko jest to dowieść. No, ale ja myślę, że Boxdel z internetu nie wróci, że nie zniknie w sensie takim, że bez walki. To czy on zniknie long-termowo, to ciężko powiedzieć, ale myślę, że nie zniknie w rozumieniu tego, że nie przestanie nagrywać. Myślę, że wypuści jeszcze jakiś materiał, czy wypuści materiał o Wardędze, czy wypuści materiał czymś innym, to nie wiem, ale jakiś materiał na pewno wypuści i myślę, że będzie próbował wkupić się w łaski internetu. Pytanie tylko brzmi, czy mu się uda, bo nie wierzę, że gość, który ma takie możliwości zarobkowe w internecie, zrezygnuje z tego. Śmieszą mnie komentarze ludzi, którzy twierdzą, że Boxdel zrobił tyle pieniędzy na fejmie, że mógłby wyjechać z kraju i żyć na zajebistym levelu, albo mógłby porzucić internet i żyć na zajebistym levelu, bo jest to nieprawda. On zarobił dobre pieniądze, ale warto pamiętać, że człowiek, który zarabia duże pieniądze, dużo pieniędzy przepala. Jeżeli zarabiasz 5000 złotych i są to, nie wiem, pierwsze pieniądze większe w twoim życiu, w sensie wiesz, bo mieszkałeś z rodzicami i tak dalej, to nagle mówisz, ja mam dużo. Więc jak nawet ktoś zarabia 100 tysięcy, ja to jakby wiem z autopsji, jakby wiem z otoczenia, wiem obcując z ludźmi, którzy mają jakieś tam chody duże, najczęściej jest tak, że jak ktoś dużo zarabia, to dużo wydaje. Więc nawet jeżeli on dobrze odłoży, to jak mu się skończy kurek z pieniędzmi, to on prędzej czy później zbankrutuje. Zwłaszcza jeżeli pieniądze dostawałeś niewielkim nakładem pracy. Jesteś przyzwyczajony do tego, że możesz ciągle konsumować, a zapotrzebowanie na konsumpcję wzrasta w momencie, w którym zwiększają się możliwości, które za tym idą. Więc uważam, że Boxdel jest w sytuacji, w której nie może sobie pozwolić na to, żeby żyć tylko z pieniędzy, które odłożył, a internet na dzień dzisiejszy jest najlepszą opcją, żeby dalej monetyzować swoją działalność. Więc myślę, że próbować wrócić będzie. I jakby to jest moja spekulacja czysta. Spekulacja, jak sądzę. Ja myślę, long-termowo oczywiście, bo nie wiem, jak będzie w najbliższych tygodniach, czy tam kurwa miesiącach, bo być może będzie jakaś z Wardęgą, chociaż ja nie wierzę, żeby Boxdel miał jakieś silne karty w rękawie, ale myślę, że long-termowo Boxdel po prostu przebranżowi się trochę kontentowo i będzie robił jakieś takie śmieszne, lekko pato projekty w stylu bandy. Pójdzie też troszeczkę w takim kierunku, nazwijmy to pasutowym, czyli nie ma hamulców, jestem wyzwolonym człowiekiem, ta branża to pokazali mi, że muszę robić co chcę, bla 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 bla. I jeżeli miałby próbować cokolwiek robić, to myślę, że będzie robił takie rzeczy trochę bez cenzury. Tak zgaduję. Pytanie tylko brzmi, czy to się sprzeda, czy się nie sprzeda, tego już nie wiem, nie? Czy wiem, jak idzie tym zjebanym energetykom, czy nie popłynęli na energetykach? To może powiem, co słyszałem, zanim powstawał w ogóle projekt Doze. Słyszałem, że plan był taki, że niektóre osoby chciały, żeby ten produkt był reklamowany przez influencerów. Był generalnie zamysł taki, żeby jakąś sumę pieniędzy przeznaczyć na reklamę w internecie, dać to różnym streamerom, dać to youtuberom, żeby sobie recenzje ponagrywali i tak dalej, zbudować hype, ale Budda, bo ogólnie to, że Budda miał odmienny pomysł na to i finalnie to inaczej się zrealizowali, nie jest niczym złym, ale jego podejście moim zdaniem jest bardzo bo on gadał, że kim są polscy influencerzy, polscy influencerzy są nikim, oni zasięgu nie mają, mam, ja nigdy influencerom w Polsce nie zapłacę, przy mnie każdy influencer to jest taki mały, ja robię wielkie zasięgi, to ja jestem gwiazdą, ja sam to będę reklamował i to się sprzeda, a jak youtuberki chcą sobie testy nagrywać, to niech wypierdolą sklepu, kupują to i sobie nagrywają. Tak słyszałem, że taka była gadka generalnie, że on strasznie przewieziony był. No i wiesz, jak wypuszczasz produkt, nie musisz płacić influencerom za reklamę, to jasne, bo nie musisz. No ale myślę, że jak jesteś tak przewieziony, to prędzej czy później ta twoja przewózka cię k***wa zgubi. Dlatego, że no jakby ściany mają uszy. Słyszy to jedna osoba, druga, trzecia, czwarta i w ten sposób robisz sobie trochę k***wa grono nieprzychylnych osób, bo dochodzi to do jednego influencera, drugiego, trzeciego i takie osoby są pamiętliwe, zwłaszcza że większość influencerów przez wykonywany zawód k***a, ma przeświadczenia o byciu zajebistym i ma wyjebanego. Jak oni usłyszą nawet takie mało znaczące hasła, to oni w urażeni się czują, tylko oni tego nie okazują w momencie, w którym wilk jest silny, ale jak wilk zaczyna krwawić, bo jest zraniony, no to wtedy sytuacja się diametralnie zmienia. Ja myślę, że gaduję przynajmniej, Budda nie ma w tej branży zbyt wielu przyjaciół, w rozumieniu tego, że ludzie może za nim za bardzo nie przepadają. Nie wiem, czy jest to prawdą, ale ja słyszałem, że Budda to Doze już trochę w nie ma. Poza tym nie widzę za bardzo sposobu sprzedania marki w momencie, w którym brakuje reprezentanta, bo jeżeli masz produkt, który jest zajebisty i on po prostu jest zajebisty tym, że nadrabia jakością w stosunku do innych produktów, to taki produkt będzie sprzedawał się dalej, tak? Natomiast jeżeli masz produkt typu Doze, ja tego energetyka uczciwie powiem, że naprawdę nigdy nie piłem, ale jak słyszałem opinie ludzi, to mówili, że im ten Doze nie smakuje w większości. W większości mówili, że im nie smakuje. Więc jeżeli masz napój, który nie zrobił dużego wow i zabraknie reprezentanta internetowego w postaci kurwa Buddy, bo on się będzie zawijał na jakiś czas na pewno, to myślę, że sprzedaż diametralnie spadnie. I ja słyszałem, że on już nie pokłada nadziei w tym projekcie, ale za to pierwsze dni były przezajebiście dochodowe, tak słyszałem, nie? Że w pierwszych dniach zarobił kupę pieniędzy. Ale czy jest to prawdą, czy jest to nieprawdą, nie wiem, ale jakby z logicznego punktu widzenia wydaje mi się, że może być w tym trochę prawdy.